Dzień czwarty serii Imprezowe Kroki. Dzisiaj nauczymy się krok na krzyż.
Party girl, wine like it's a carnival. Girl, me love the way you wine.
Zaczynam od prawej nogi, idę do przodu po skosie, odstawiam lewą do tyłu, dostawiam prawą. Na drugą stronę zaczynam od lewej, po skosie krzyżuję, odstawiam do tyłu prawą, dostawiam lewą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz spróbuj dodać do tego biodra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pomimo tego, że wypychasz biodro, stopa cały czas jest w przód, ewentualnie delikatnie po skosie. Nie robię banana, czyli nie zakręcam stopy do środka. Próbujemy najpierw powoli z muzyką. Raz, dwa.
Your mama on a Sunday, the nigga I love on a Monday.
Próbujemy trochę szybciej.
Party girl, wine like it's a carnival. Girl, me love the way you wine.
Jeśli ogarnięte, super! Zapisz ten film i wróć jutro na dzień piąty. Zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Cię żadne kolejne kroki taneczne.